Witajcie, moi drodzy, jak zwykle jestem nad wodą ze swoim spinningiem. <clears throat> Chciałem Was zaprosić, postaram się dla Was zrobić materiał, bo kupiłem sobie ostatnio dwa spinningi, dwa kołowrotki, między innymi taki kołowrotek Robinsona i kołowrotek z Savage Geara i mam parę uwag odnośnie sprzętu i chciałem się z Wami tym sprzętem, tymi uwagami podzielić. A dzisiaj nie mam jak nagrywać, Dagmara pojechała do domu, nie wziąłem sobie kamery ze sobą. Chciałem tylko zobaczyć, jak się prezentuje przynęta, jak wędka chodzi. Oczywiście wędka Invader, moja ulubiona, jeśli chodzi o tą długość 2,40 do 7 do 21 gram i <laughs> trafiłem przed chwilą rybę. Tylko mogę Wam pokazać ją na kołysce, ale walczyła po prostu, powiem Wam, ale to za chwilę zobaczycie. No i ten materiał będę najprawdopodobniej odsyłał tego Savage Geara, ale to Wam powiem, muszę szybko zrobić materiał. Mam nadzieję, że w ten weekend mi się uda zrobić ten materiał, żeby zdążyć go odesłać jako zakup, bo nie był używany oczywiście. Natomiast nie podoba mi się tam parę rzeczy i ogólnie porozmawiamy, tam pokażę, powiem Wam o paru fajnych, ciekawych rzeczach. Cieszę się, że wziąłem tą wędkę na bolenie. Ta wędka bardzo mocna jest, 7,21, ona naprawdę jest bardzo mocna, ale przy tym swoim ciężarze wyrzutu, sztywności akcji bardzo szybkiej, to jest X-Fast, bardzo ładnie pracowała, oddała naprawdę, ten boleń był zapięty w górną część, więc bardzo ładnie to oddała ta wędka. Jakbym miał wędkę lżejszą, mógłby się hak nie wpiąć, w sensie jakby była bardziej spoległa. Ale o tym też Wam powiem. A na razie to zapraszam do tego materiału, a może mi się uda jeszcze coś złowić, to najwyżej Wam pokażę. W każdym bądź razie to taka odskocznia, jak nie można iść na karpie, a wędka mega. Mam też Savage Geary, dwa kije, mam Microflexa, ale te wędki nie wszystkie się nadają do łowienia o tej porze roku i nie wszystkie nadają się do takich ryb, jak tak przed chwilą, która mi wzięła. Byłem z wędką, jeszcze Wam powiem, ostatnio pewnie widzieliście taki szybki film, byłem z tą wędką ostatnio. Spadła mi duża ryba, no, tam była mniejszy hak, był mniejsza przynęta, była po prostu źle podpięta, natomiast tutaj już był kanibal 7 cm, tu był już główka zapięta z 5 gram i był duży hak i tutaj już nie miało prawa, natomiast rozcięło mi tą gumę. Połapiemy, pogadamy, a na razie testuję sobie kołowrotek. To jest drugi dzień z kołowrotkiem nad wodą Robinson, to jest Suzuka FD308. Powiem Wam, Pogadamy na temat tego kołowrotka i to nie jest cudo, ale powiem wam, dlaczego jest warty, żeby pogadać o nim. Podejrzewam, że są jeszcze dwa kołowrotki Robinsona, które są również warte porozmawiania. No, firma zrobiła duży krok do przodu i warto o tym powiedzieć. Inne firmy próbują reklamą zatuszować niedoskonałości, biorąc za to 4 razy tyle pieniędzy. Dobra, do później. Ale był strzał. Zobaczcie, jak huknął bolek z dna na gumę po podbiciu. Ale tu za tuptą, ale tu uderzył. Dobra, ja go wypinam, zaraz wam pokażę. Zobaczcie, cała kołyska. Na całą kołyskę praktycznie bolek. Dobra, już go ten odpinamy. Ale mi rozpruł gumę. Zobaczcie, aż mu hak wyszedł bokiem, ale był strzał.
Piękna ryba. Darujemy jej wolność do podbieraka i do wody. Ale był strzał. O kurde. Puszczamy rybę. No. Boluś. I znowu dziecko moje. Nie sądziłem, że coś takiego trafi, bo myślałem może okonek. O, poszło. Ale jaja. Ale był boleń. Ogromny. Cała kołyska. Dobra, przezbrajamy to coś i łowimy dalej. Muszę wam to, moi drodzy, <clears throat> pokazać, bo zmieniłem sobie przynętę. Założyłem sobie, to jest od Dragona Lunatic. Takiego Lunatika sobie założyłem od Dragona, ale byłem strzała teraz takiego. Powiem wam, że normalnie wędkę mi chciało zabrać z ręki i odjechał gdzieś 4-5 metrów i się od razu spięła. Ale kurde, powiem wam, że na taki lunatyk na główce 6-gramowej z podbicia z dna ruszyłem tylko góra, góra i było nagle taki łup. I od razu wyjazd z hamulca już pełna, pełna, pełna rola, bez żadnego zatrzymywania. Żałuję, że nie wziąłem kamery i że Dagmara jest dzisiaj w pracy, bo bym poprosił, żeby po prostu nagrywała to tutaj cały czas. Ale ostatnio nie mogłem nigdzie się przebić, nic nie mogłem złowić, nawet okonia. A dzisiaj trzeci strzał, bo rano byłem na chwilę tylko sprawdzić sobie coś, a tam ta wędka po prostu była zbyt miękka. Zmieniłem kija na sztywniejszego, większą przynętę z hakiem większym i się teraz kurde wypiął. Aj, dobra, wracamy do zabawy.